Uff, ale gorąco. A autobus będzie dopiero za pół godziny.
Jest upalny dzień, za oknami czterdzieści stopni. Czekasz na autobus i potrzebujesz schłodzenia? Mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. Nowe lody kakaowo-czekoladowe firmy Corrida.
Mmm, subtelny smak. Mega orzeźwienie. Polecam.
Nowe odkrycia, nowe przygody, nowe możliwości. Oto twój nowy samochód Suzuwagen i sześćdziesiąt dziewięć, zrobiony z myślą o tobie.
Nie zwlekaj, zadzwoń już teraz. Telefon sto pięćdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia dziewięćset trzydzieści osiem. Jeśli zadzwonisz w ciągu piętnastu minut,
Nic z tej telewizji, same reklamy.